Rozkminiamy melodyjkę w Harry Styles As It Was. Więc odpalamy sobie począteczek i posłuchajmy. Ja wiem, że to brzmi jak Take On Me, ale rozkminmy ten począteczek.
Come on, Harry, we wanna say goodnight to you.
Du, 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 du. Ok. Pierwszy dźwięk jest dźwięk A. I jeszcze raz.
Come on, Harry, we wanna say goodnight to you.
Może przewinę ten fragment, żebyśmy nie słyszeli tych dzieciaków tam gadających cały czas, więc... Ok. Dobra, czyli co my tutaj mamy? A, B i Cis. Ok, za chwilę zobaczymy, w którym miejscu nam to będzie wygodniej zagrać i, i tak słyszę, że to będzie oktawę wyżej niż gram to teraz, ale wykminmy na razie melodyjkę tutaj. Więc mamy. Ok, i B się powtarza dwa razy z urwaniem. Ok, lecimy dalej. A jeszcze dwa razy. Ok, dalej. Du, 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 du. Jakoś tak. A jeden dźwięk się zmienia. Ok. Tu. Mhm. Tu. Ok, razem. Ok, dobra, odpalę kawałeczek wcześniej, żebyście to usłyszeli, żebym wszedł na raz.
Wanna say goodnight to you.
A, ok. Say goodnight to you.
Wanna say goodnight to you.
Nie, <laughs> chwilę później.
Wanna say goodnight to you.
Aha, i później się troszeczkę zmienia, ale yy, okej, przesuńmy wszystko oktawę do góry, bo to jest na pewno wyżej, więc dla tych, co nie wiedzą, kształt oktawy, dlatego że ze struny, co to jest D, wchodzimy na strunę B, więc mamy dwie struny niżej, trzy progi dalej, ale kształt, czyli ten układ, który gramy, jest dokładnie taki sam. Zobacz, jakie tu jest, no to tu jest, więc,
Wanna say goodnight to you.
a, za...
Wanna say goodnight to you.
Okej, czyli końcówka kolejnej frazy, dobra, mamy.
Wanna say goodnight to you.
Okej, czyli się powtarza. Dobra, okej, czyli chyba wykminiłem. To są dwie frazy na zmianę.
Wanna say goodnight to you.
Wykminione, ok, czyli tak naprawdę mamy e, dwie frazy, nazwijmy to fraza A, fraza B i tyle, to jest całe intro. Więc na szybko Wam pokażę, więc co my tutaj mamy? Struna B dziesięć, dwanaście, później struna najcieńsza E, mamy dziewiątkę, wracamy, struna B dwunastka i, tym, i tu wchodzi cztery razy przerywane, czyli wbijasz dźwięk, rozluźniasz palce, żeby się urwało. Tak, cztery razy. I później dziesiątka na strunie B. I wchodzimy serdeczny, dwunastka na najcieńszej, dwa, dwa szybkie dźwięki i kończymy na dziewiątce na strunie najcieńszej, żeby razem było. Druga fraza jest troszeczkę prostsza. Początek dokładnie taki sam, na B dziesięć, dwanaście, dziewiątka na E, wracamy na strunę B, znowu dwunastki urwane i końcówka, czyli struna B dziesięć, dwanaście, dziesięć. I później znowu powtarza się pierwsza fraza i znowu druga. Zagrajmy to jeszcze raz, ale z, pod, znaczy z podkładem, z oryginalnym utworkiem. Uwaga.
Gonna say goodnight to you.
I koniec, tyle. Jeśli chcesz zobaczyć do tego tabulatury, wejdź na mojego Patreona, link pod spodem i tam znajdziesz tabulatury.